Tak?
No bo nie mieli czasu.
No to co my? No nie.
Patrycjo, jestem...
Ej, panią doktor już znasz, na wyjeździe była.
No tak.
To
<clears throat> Teraz słuchajcie.
To polewaj.
Dobra, wiecie co?
Polej, polej.
Teraz powiedzcie, gdzie my jesteśmy i co my tutaj
Raz się żyje.
To polej.
robimy, słuchajcie. To są zajęcia, nie?
Tak.
Debatujemy.
Jeszcze powiedzcie z czego, żeby był dokument.
Ty, no ale byś polewa, to polewasz wszystkim, no.
Inżynieria.
Tak się odbywają zajęcia na Politechnice
Dobrze, kobiecie mogę polać.
A sobie powinieneś nalać jak ostatniemu.
Łódzkiej.
Dobrze.
No.
Ale to tylko popitkę lejesz?
Nie, ja uważam, że każdy powinien sobie sam polać, żeby nie było tak, że...
A co ja mam popijać, przepraszam?
Tak, możesz polać. My...
Patrycjo, ty to wiem, że bez popity pijesz, więc...
Nie, no tak. Na uczelni jesteśmy, to nie będziemy pić. <laughs>
No.
No to za inżynierię nie? Toast.
Może jakieś 100 lat albo coś?
Tak.
Podzielili równo, a panu doktorowi nalał?
Właśnie, pan doktorowi trzeba
Ten
No, no.
nalać. <laughs>
sobie polał.
Słuchajcie, opieprzą nas, jak tutaj wejdą.
Za co?
Może mają mieć następne zebranie.
Trudno, no nie trafili.
Dobra, teraz czekamy na pana doktora.
Dobra, wszyscy komórki będą.
Tak, jak będzie wchodził, zaśpiewamy 100 lat.
Panie doktorze, wzięliśmy specjalnie dla pana.
To jest nasz długopis?
No.
Aha.
<laughs> Też wiesz.
<laughs>
Co to?
Weź go skseruj, zaś może się przyda.
I może jeszcze popatrzę.
Powlaszka, Edwin?
I tak dycha jest.
Patrycja, przesadzasz z tym nagrywaniem.
<laughs> Mi się to podoba.
Dzisiaj na YouTube'a wstaw.
<laughs>
Od razu wrzucimy.
Tak, od razu. Masz Bluetooth, masz.